Maciej Pela nie pozbył się obrączki? Jego komentarz wymiata, powołał się na Jakimowicza. Maciej Pela nie ukrywa tego, że nadal nie pogodził się z rozstaniem z Agnieszką Kaczorowską. Niespodziewanie jeden z internautów zaczął nawet twierdzić, że przyłapał tancerza z obrączką na palcu. Co na to sam gwiazdor? Prezentujemy szczegóły. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela postanowili się rozstać. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela kilka miesięcy temu oficjalnie ogłosili swoje rozstanie. Ich nagłe zakończenie relacji było prawdziwą sensacją w mediach. Wszystko przez fakt, że małżeństwo do tamtego momentu uchodziło za niemal wzorcowe. Ponadto oliwy do ognia dolewał fakt, że wiele osób spekulowało o tym, że gwiazdy od pewnego czasu przeżywają kryzys. Małżeństwo przez długi czas nie odnosiło się do pojawiających się plotek. Ostatecznie to Agnieszka Kaczorowska zdecydowała się potwierdzić krążące doniesienia. Zrobiła to na kanapie u Kuby Wojewódzkiego. Sam Maciej Pela także nie unika wywiadów, w których chętnie wraca do bolesnego rozstania. Teraz jeden z internautów zarzucił mu, że nadal nosi obrączkę. Tancerz zdecydował się natychmiast odpowiedzieć na tę zaczepkę. Oto szczegóły. Maciej Pela wprost o rozstaniu z Kaczorowską. Maciej Pela w ostatnim czasie udzielił obszernego wywiadu, w którym dokładnie opowiedział o szczegółach rozstania z Agnieszką Kaczorowską. Miało to miejsce w studiu Świata Gwiazd, a tancerz miał okazję porozmawiać z Mateuszem Szymkowiakiem. W trakcie rozmowy gwiazdor wprost przyznał, że nie pogodził się jeszcze z rozstaniem. Czas pokazuje, że sobie z tym nie poradziłem, ale też moim zdaniem uczciwie jest powiedzieć, że z pewnymi rzeczami człowiek sobie nie musi radzić albo po prostu sobie nie poradził. Co nie znaczy, że to jest to jest coś, co wpłynie negatywnie na dalsze miesiące i lata życia, bo okej, pewna porażka, bo w moim w moim odczuciu w moim odczuciu to, że sobie nie poradziłem z tą sytuacją psychicznie, emocjonalnie to była swego rodzaju porażka, wyznał. Gwiazdor dosadnie o teczkach na żonę. Dodajmy, że w tej samej rozmowie Maciej Pela został zapytany o to, czy wie, co było bezpośrednią przyczyną rozpadu jego związku. Tancerz wyznał, że nie dostał od byłej partnerki żadnej odpowiedzi, która by go satysfakcjonowała. Mimo to się nie poddał się i doszedł do informacji na własną rękę.
To jest pytanie nie do mnie, czy to był inny mężczyzna, czy nie. Ja mam teczkę dowodów i mam teczkę faktów i jeżeli będzie trzeba, to zostanie użyta oczywiście. Natomiast to jest moja odpowiedź, którą znalazłem sam. Natomiast jaka jest odpowiedź drugiej strony? To pytaj drugą stronę, podsumował. Teraz internetem wstrząsnęła kolejna informacja dotycząca pary. Jeden z internautów stwierdził w komentarzach, że miał przyłapać tancerza z obrączką. Wywołało to u niego spore zaskoczenie, zważając na krążące informacje dotyczące tego, że gwiazdy planują rozwód. Co na to jednak sam zainteresowany? Maciej Pela zdecydował się odnieść do wpisu zabawnym cytatem z jednej z polskich komedii. Odpowiem mądrością, której nauczyłem się jakiś czas temu. Jak złapią cię za rękę, mów, że to nie twoja ręka. Nie noszę obrączki, napisał, po czym dodał, wiecie, że w internecie można zobaczyć dużo dłoni, prawda? Męskich, damskich?